Kiedy temperatura zaczyna spadać, a liście malują chodniki w paletę jesieni, wielu entuzjastów dwóch kółek zastanawia się, jak przedłużyć sezon rowerowy i cieszyć się jazdą mimo chłodniejszych dni. Często słyszymy, że nie ma złej pogody, są tylko źle dobrane ubrania, i w kontekście kolarstwa jest to szczególnie trafne. Odpowiednio dobrana odzież jest kluczowa, aby komfortowo i zdrowo przemierzać rowerowe trasy nawet wtedy, gdy rtęć w termometrach znacząco spada. Pedały S P D, Shimano Pedaling Dynamics, to jedne z najważniejszych innowacji w dziedzinie rowerów, które zmieniły sposób, w jaki jeździmy na rowerze. Choć mogą wydawać się skomplikowane, pedały S P D są dostępne dla rowerzystów o różnym poziomie zaawansowania i zapewniają wiele korzyści, zarówno na trasach górskich, jak i podczas jazdy na szosie. W tym artykule dowiesz się wszystkiego, co musisz wiedzieć o pedałach S P D, od ich historii i działania po zalety i wady. Bikepacking to fascynujący sposób podróżowania, który łączy w sobie pasję do rowerów, miłość do przyrody i ducha przygody. Ta forma podróżowania na dwóch kółkach jest stosunkowo nowa, ale szybko zyskuje na popularności wśród entuzjastów rowerów i podróżników. Bikepacking to znacznie więcej niż zwykła przejażdżka rowerem. To forma podróżowania, która pozwala odkrywać piękno przyrody i cieszyć się niesamowitymi przygodami na świeżym powietrzu. Nasze zdrowie i bezpieczeństwo podczas jazdy na rowerze są niezwykle ważne. Jednym z kluczowych elementów ochrony podczas jazdy rowerem jest kask rowerowy. Kask chroni naszą głowę przed ewentualnymi obrażeniami w przypadku upadku lub kolizji. Jednak wybór odpowiedniego kasku może być trudny, ponieważ na rynku dostępnych jest wiele rodzajów kasków rowerowych. W tym artykule omówimy różne rodzaje kasków rowerowych i podpowiemy, jak wybrać ten najlepiej dostosowany do naszych potrzeb.